Centralna Sterylizacja od 2012 roku funkcjonuje w nowym pawilonie na drugim piętrze, tuż pod zespołem sal operacyjnych. To wydzielona jednostka odpowiedzialna za pełny proces dekontaminacji. Główny cel to zapewnienie bezpieczeństwa pacjentom oraz personelowi medycznemu poprzez spełnienie odpowiednich wymagań. Pracujemy na potrzeby 9 ortopedycznych sal operacyjnych, oddziałów, działów tutejszej placówki w 12-godzinnym całodobowym systemie pracy. Zatrudniamy doświadczony, wykwalifikowany zespół techników sterylizacji medycznej w ilości 22 osób oraz jedną osobę zatrudnioną na stanowisku operator systemów sterylizacji. Posiadamy 3 strefy z wydzielonymi śluzami. Strefa brudna, w której wykonujemy mycie i dezynfekcję narzędzi, wyrobów medycznych, pojemników sterylizacyjnych, transportowych, wózków transportowych, obuwia operacyjnego. Strefa czysta, gdzie dokonuje się sprawdzenia pod kątem sprawności, czystości, uszkodzeń. Następnie wykonywana jest konserwacja, segregacja, kompletowanie, pakietowanie, pakowanie i sterylizacja wyrobów medycznych. Strefa sterylna, w której prowadzony jest rozładunek materiału sterylnego w magazynie sterylnym. Zgodnie z miejscem przeznaczenia, przygotowanie pojedynczych narzędzi do wydania w oddziały, działy szpitalne. Dział posiada sprzęt, który w połowie 2024 roku został wymieniony na nowy, m.in. myjnie dezynfektory do mycia narzędzi jednostkowe Uniclean PL MMM, myjnie dezynfektor do mycia pojemników, wózków, obuwia operacyjnego Uniclean ML MMM, myjki ultradźwiękowe MMM, parownica do narzędzi, sterylizatory wysokotemperaturowe oraz inne nowoczesne sprzęty. Zapewniamy pełną dokumentację procesów mycia, dezynfekcji i sterylizacji, monitorowanie fizyczne, chemiczne, biologiczne, zgodnie z zaleceniami norm PNEN, rozporządzeniami Ministerstwa Zdrowia. Prowadzimy zajęcia praktyczne dla słuchaczy szkół medycznych z zakresu sterylizacji medycznej.